Cześć, witamy Was znowu w kuchni Czajków, a tak naprawdę znowu w kuchni Jarka, bo jesteśmy znowu w restauracji Trybunalska. Mam nadzieję, że ostatni odcinek Wam się podobał, a w związku z tym, że fajnie nam się współpracowało, fajnie nam się gotowało, postanowiliśmy z Jarkiem, że przygotujemy dla Was jeszcze jeden fajny przepis, który również jest mocno nieoczywisty i dzisiaj będziemy przygotowywać tatara, tylko że tatara rybnego, czyli dla osób, które gdzieś tam idą w stronę diety wegetariańskiej, czy po prostu chcą zmniejszyć ilość spożywanego mięsa w swojej diecie, jak najbardziej tego typu potrawa będzie super alternatywą.
Do przygotowania dzisiejszej potrawy będziemy potrzebowali steków czy polędwicy z tuńczyka, soku z limonki, świeżego imbiru, sosu sojowego, oleju lnianego, wasabi. Mamy tutaj jeszcze też dwa rodzaje sezamu, czarny i biały, awokado i świeże ogórki.
I dzisiaj bez smażenia.
Dzisiaj nie smażymy.
Okej.
Wentylacja nie działa.
<laughs> Dobrze, teraz to mówisz. Okej, Jarku, w takim razie, jeśli wiemy już, co dzisiaj robimy, czym mam się zająć ja? Bo rozumiem, że za mięso chwytasz się ty.
Dobrze. Tak, ja powiedzmy, że mięso. Tak, za rybę ja się zaraz wezmę. Ty przygotujesz nam coś a la guacamole, tylko taką azjatycką wersję, czyli awokado z odrobiną soku z limonki i wasabi.
Okej, w porządku.
Także śmiało.
Zabieramy się, a w międzyczasie możecie spojrzeć na listę produktów, które są potrzebne do przepisu. Są tutaj gdzieś w rogu, na pewno się wyświetlą, a oprócz tego na pewno w linku pod filmikiem, także będziecie mieli to cały czas dostępne, a my bierzemy się za gotowanie.
Polędwicę z tuńczyka kroimy sobie w cienkie plastry. Przygotujemy Wam jedną porcję. Resztę zjemy poza kadrem. Także cienkie plastry, następnie paseczki, też cienkie.
W tym czasie wydrażam awokado. Dużą łyżką, dlatego że znowu dostałem mały nożyk. Ale wiem, mały, wielki człowiek.
Ja jestem duży i mam duży nóż.
Także paseczki teraz
Za to będziesz miał małe porcje w diecie.
poprzek, dzięki. Poprzek teraz w kosteczkę. Zostawiamy tuńczyka w ten sposób. Nie chcemy go bardzo zmielić, żeby to nie była taka maść. Także taka fajna kosteczka 4-5 mm na 5 będzie idealna.
Jarek, takie pytanko. Znasz jakiś patent, jak kupujemy, bo niestety często, gęsto w sklepie trafiamy awokado tylko twarde. A na przykład potrzebujemy na już. I nieraz słyszałem metody typu chowamy w plastikowy woreczek z jakimś cytrusem, że szybciej będzie.
Z bananem podobno, ale powiem Ci szczerze, że
Aha. Nigdy nie próbowałeś, bo nie potrzebowałeś.
próbowałem kilka razy tego z bananem i z cytrusem. W moim przypadku to awokado prawdopodobnie było za niedojrzałe, żeby dojrzeć w ten sposób. Także staram się, jeśli mam ochotę na awokado, no to staram się jednak znaleźć gdzieś dojrzałe, takie miękkie, które można od razu zjeść.
Mhm. No i to jest ten twój mały nożyk właśnie. Znaczy no.
Nie masz siły, po prostu za mało jesz. Okej. Mamy tuńczyka pokrojonego w kosteczkę. Teraz zajmiemy się imbirem. Dosłownie na tą ilość kilka plasterków. Szkroimy w cienkie plasterki. Następnie cienkie paseczki w ten sposób. I podobnie jak tuńczyka w kosteczkę, tylko że o wiele, o wiele mniejszą. Jeśli nie potraficie tak kroić, no proponuję użyć drobnej tartki do sera. Nada się świetnie, także
Zawsze chciałem się tak nauczyć, dlatego że sądziłem, że dzięki temu zaimponuję.
proszę.
Kobietom oczywiście.
<laughs> Ja myślę, że w którymś odcinku zrobimy szkolenie z krojenia. Także mamy tuńczyka, mamy świeży imbir.
Zamiast treningu.
Tak. Teraz
A dzisiaj na treningu krój warzywa. Szybko, szybko.
szybko, szybko. Świeży ogórek. No może tutaj wydążamy gniazda nasienne, tą wodę pozbywamy się podobnie jak robiliśmy w poprzednim filmie z naszym sushi. I także kroimy.
Wiesz co, nigdy nie dawałem wasabi do... Nigdy nie dawałem wasabi do awokado, a kurczę, jest taki dobry zapaszek.
Musisz dać odrobinę soli. Także do podkręcenia tego. I ogórek też podobnie w jak najmniejszą kosteczkę. To jest dokładnie tak, jakbyśmy robili to z tatarem wołowym, czyli nasz ogórek konserwowy, czy kiszony, kto woli, jakieś grzybki marynowane. Wszystko kroimy w małą, jak najmniejszą kosteczkę.
Okej, czyli
Także ogórek.
tutaj tuńczyk jak tatar wołowy. Nie, jak ten sos się nazywa? Ma jakąś fachową nazwę?
To znaczy nie ma nazwy, po prostu wasabi awokado. Nazwijmy go tak.
A robi się jak guacamole.
Guacamole, dokładnie.
Kuchnia fusion.
Tak. Mamy odrobinę soli. Także powiedzmy, że łyżeczkę sosu sojowego. Kto jest w ketozie i ma podobne objawy jak ja, czyli nie czuje za bardzo soli, może dać dwie łyżeczki. Także
Tak, to jest efekt uboczny, jeśli chodzi o odczuwanie smaku w ketozie.
ja użyję jeszcze połowę limonki, której Bartek nie wykorzystał.
W związku z tym, że nigdy nie używałem wasabi, próbuj mistrzu, czy to ma być ten smak. Może też tą stroną. Dobry? No widzisz, jakbym robił na coś.
Czuć dopiero wasabi, jak powietrze dostaje się do ust przy oddechu, a nie piecze.
No bo to właśnie taki miał być zabieg. To właśnie taki miał być zabieg. Na początku ma delikatnie po prostu łagodzić podniebienia, a później...
Czuć po prostu chrzan. Mistrzu.
Tak mi mów, Jarku.
Dobrze, mamy naszego tuńczyka. Dodaliśmy do niego drobno posiekany imbir, ogórka,
Mhm.
sok z limonki, olej lniany i sos sojowy.
I sezamu używamy.
Sezamu użyjemy potem już do, powiedzmy, że przyozdobienia naszej potrawy.
Dobra, a wypowiedz się jak, bo na przykład jak wypisuję diety, to często gęsto używam, żeby zwiększyć ilość tego tłuszczu, na przykład orzeszki pini. Będą pasowały, czy są...
Świetnie. Naprawdę, tylko stostujmy je najpierw przed użyciem. Ciepła patelnia, na patelnię bez żadnego oleju. Chwilkę podgrzejmy je.
Mhm.
Często, często mieszając, żeby nam się nie przypaliły, tylko równomiernie ze wszystkich stron fajnie zbrązowiały.
Mhm.
I takie orzeszki dopiero wystućmy i wtedy użyjmy do naszego tatara.
Jakieś inne orzechy jeszcze będą dobrze pasowały?
Ja myślę, że laskowy orzech też fajnie by pasował.
Czyli nie dla mnie.
No niestety. Okej, to możemy zostawić na chwilkę, jeśli ktoś chce poczekać, żeby ten sos sojowy i nasz sok z limonki, tak jak w przypadku wcześniejszego odcinka, kiedy używaliśmy łososia, żeby go nam go po prostu ugotował, ten kwas i sól, ale możemy Równie dobrze już zacząć układać na talerzu.
No i właśnie, i teraz, tak jak ostatnio bawiliśmy się w zwijanie rolek, nie będę wspominał, komu wyszło lepiej. Tak teraz będziemy układać talerza i to jest dla mnie zawsze największa zagwozdka, jak ułożyć takiego pięknego talerza, jak idę do knajpy, widzę fajnie ułożonego go na talerzu. Wiesz, jak to się u mnie kończy?
Wszystko na środku.
Tak.
Sos dookoła.
Mi też jest smaczny.
Słuchajcie, zrobimy tak, jak Bartek mówi, wszystko na środku, ale zaczniemy, ukroimy sobie kilka plasterków ogórka. Rozłożymy go w taki ala wachlarzyk. Teraz użyjemy coś, co jest bardzo powszechne w kuchni, taki oto ring cukierniczy. Używamy go też do ładnego ułożenia potraw na talerzu.
No widzisz. No ja to próbowałem robić z miseczki z płaskim dnem.
Także też się da najpierw.
Nie sądzę. <laughs> W moim przypadku.
Także mamy zielonego ogórka. Zaczniemy teraz od tatara naszego, tak żeby zrobić to troszkę, przeplatać te kolory. Myślę, że to będzie na porcję rewelacyjna. Super. Także ugniatamy delikatnie, żeby zachowało nam to kształt. Wypełniamy te wszystkie nie za mocno też, jak zauważyliście, docisnąłem mocniej i soki zaczęły nam wypływać.
Mhm.
Także teraz może użyję łyżki, łyżkę naszego wasabi awokado. Też staramy się równo, ładnie rozłożyć. Przytrzymujemy delikatnie. Łyżką wyciągamy.
I praktycznie gotowe.
Tak, praktycznie gotowe. Posypiemy sobie odrobinę czarnym, odrobinę białym sezamem. Orzeszki pini, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, będą też świetne.
Mega.
Możemy zrobić jeszcze tak zwane julienne. To jest sposób, w jaki się kroi warzywa z ogóreczka. Zrobić małą, ktoś ma ochotę na więcej ogórka.
Nie no, Jarek, to wygląda w twoim wykonaniu tak, że nawet bym tego nie ruszył, bo bałbym się, że
Do tego kawałeczek limonki, piękny olej lniany, który tutaj nam piękny kontrast na tym białym talerzu.
zrujnuję tak piękny widok.
Także Słuchajcie, smacznego.
I teraz pytanie, czy takie dania na przykład u Was w restauracji można dostać?
Aktualnie nie mamy go w karcie, ale myślę, że jakieś to było 2 lata temu, przez około pół roku. Świetnie się sprzedawał.
Więc jak widzicie, możemy zjeść zdrowo i w fajnym wykonaniu, fajny smak, nawet idąc do knajpy, także szukajcie takich miejsc. Ja myślę, że namówię jeszcze Jarka, żeby wprowadzili z powrotem do karty, a nuż widelec się uda. Co chciałbym powiedzieć względem tego dania? Tak jak w poprzednim przypadku, jest to mega posiłek właśnie dla diecie ketogenicznej lub low carb. Wiem, zaczynam być trochę nudny, ale jak najbardziej może to być również świetne danie na klasycznej diecie, gdzie stosujemy węglowodany. Po prostu dodatek jak do klasycznego tatara, jakiś chlebek żytni na zakwasie i chyba będzie jak najbardziej dobrze pasował. Jak sądzisz?
Myślę, że tak.
Super. Jak najbardziej też oczywiście możemy sobie zrobić to w formie bułeczek, w formie dodatku z bułeczkami białkowo-tłuszczowymi, które już możecie na pewno zobaczyć u nas na Instagramie i wtedy macie pełnometrażowy, tak nazwijmy, posiłek ketogeniczny o wysokiej kaloryczności, dużej zawartości białka, tłuszczu, ale również błonnika. Plusem jest, jak w poprzednim daniu to, że ryba jest surowa, więc będzie zachowywała większość swoich wartości odżywczych, ponieważ tak jak wspominaliśmy, obróbka termiczna jednakże dosyć dużo, poprzez obróbkę termiczną dosyć dużo tego wytracamy. I tak jak tutaj, tak jak w przypadku łososia, tak w przypadku tuńczyka, marynata z soku z limonki albo cytryny zrobi swoją robotę.
Tak, dokładnie.
Także,
Odrobina soli. Dodam też, że możecie użyć różnych alternatyw do tych warzyw, które my stosowaliśmy tutaj. Papryczki chili, zielona papryka, nie wiem, jalapeno, też świetnie. Ktoś lubi bardziej ostre, może dodać więcej tego chili, więcej wasabi do awokado, także eksperymentujcie.
czyli przeplatanie z majonezem też będzie na.
Ja myślę, że w Belgii jedzą tatara wołowego z majonezem, z frytkami. Możemy spróbować kiedyś.
W Polsce nie możemy. Okej, w porządku, więc tak jak widzicie, danie bardzo wymyślne, nazwijmy to. Fajne, dlatego że zawiera bardzo dużą ilość zdrowych kwasów omega-3, bogate w tłuszcze wielonienasycone, jednonienasycone, także fajna alternatywa na wszelkiego rodzaju posiłki, niezależnie na jakiej diecie jesteście. I przede wszystkim szybkie do zrobienia, bo tak naprawdę chwila, moment takiego tatara mamy gotowego.
Nie zajęło nam to dokładnie.
Także nie pozostaje nam nic innego, jak teraz testować danie, które przygotował Jarek, a my widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tak jak wspomniałem, lista na pewno jest gdzieś tutaj w rogu i również pod filmikiem. Także dzięki, Jarku, za dzisiaj. Do zobaczenia.
Ja również.
Hej!
Do zobaczenia.